9.2005 roku. Wszelkie prawa zastrzeżone. No i czytam go. Labirynt marzeń. Piramida marzeń wsparta na kamieniu. Ciągnie po pustyni długim w niebo cieniem. Sięga aż do Boga. Czasem wchodzi w chmury, mimo że są ciężkie piramidy mury. W środku tych kamieni korytarzy milion. Idą labiryntem po historii nisko. A kto się w nich znajdzie i ślad gdzieś zagubi, więcej już nie spojrzy w oczy innych ludzi. Będzie chodził długo, a nawet i dłużej, stawiając na ścianach kółeczka i krzyże i błagając bogów o łaskę i miłość, żeby światło w oczy znowu zaświeciło. I tak aż do końca. Póki nogi noszą, ciągnie swoje zwłoki, nie wiadomo po co. I idzie w ciemności mokrych korytarzy, myśli swoje plącząc, o wolności marzy. O tym, żeby ciało obmyć srebrem wody, zajrzeć w matki ciepłe i pachnące progi, przytulić najdroższą, ucałować dzieci, popatrzeć na gwiazdę, która z nieba leci. Bo wtedy przychodzą największe emocje, gdy droga bez końca, myśli są najprostsze. Nie ma wielkich planów i podniebnych myśli, marzeń pełnych zbytku, laurowych liści. W mokrych ścianach marzeń zobaczyć promienie. Jakie to jest piękne, nikt naprawdę nie wie. Jeśli sam nie przeżył prawdziwych ciemności, gdzie strach, beznadziejność w sercu ciągle gości. W piramidzie marzeń jesteś nieśmiertelny, lecz oddychasz, nie chcesz zostać wiecznym. I świat tylko jeden, zwany codziennością, staje się modlitwą od serca najprostszą. Piramida marzeń stoi na kamieniach, cień się jej okręca i długości zmienia.
Codziennie tak samo, choć trochę inaczej. W labiryncie życia nie ma żadnych znaczeń. Kochani, wam powiem tylko tyle na temat labiryntu, że w labiryncie jako takim nie byłem, ale wszedłem do jednej z piramid, największej piramidy Cheopsa. No jak miałem, zanim wszedłem tam jeszcze, powiedzieli mi, no sobie wejdziesz tam i wyjdziesz. No tak, no to sobie, co sobie Polak taki jak ja wyobraża o piramidzie? Że będą drzwi, że będzie wejście, będzie się prosto szło, będą na wyciągnięcie ręki będzie sufit i w ogóle będzie wspaniale. Kochani, to jest taka, głównego wejścia teraz się nie używa, używa się mniejsze wejście, które wykuli troszeczkę później i które prowadzi do tej głównej zasadniczej komnaty. Wejście jest tak ciężkie, kochani, że trzeba iść w tak zwanym skurczu nóg. Wysokość całego korytarza prowadzącego pod kątem 45 stopni w dół, długości około 30 metrów, wysokość tego jest około 90 centymetrów, niecały metr, czyli trzeba iść w tak zwanej pozycji kucznej, po to 30 metrów, po to tylko, żeby na chwilę się wyprostować i zaraz znowu pod górę, pod takim samym kątem, tylko w odwrotności iść następne 30 metrów, żeby się znaleźć w wielkiej komnacie. No i tam dopiero można się przekonać i zobaczyć, jak precyzyjne i jak wielkie były te olbrzymie kamienie, z których układane zostały piramidy, ponieważ to, co widzimy na zewnątrz, to jest tylko warstwa przykrywająca i ona nie ma nic wspólnego z zasadniczą konstrukcją piramidy, ponieważ ta zasadnicza część dekoracyjna została zerwana 2000 lat temu, 1000 lat temu, przepraszam, przez Mohameda Ali, który sobie wybudował za to Blue Mosque tak zwany. No to długa historia jest, także, kochani, zrabował piramidy, a wybudował co innego z tego pięknego bazaltu i z tego pięknego marmuru. No i w tejże sali możemy dopiero zobaczyć precyzję układania i szlifowania kamieni. Kto to zrobił, jak to zrobił, no to tylko mogą się domyślać co niektórzy. Ja nic nie wiem, bo, kochani, mam parę wersji, ale żadna mi się nie zgadza z rzeczywistością. W każdym razie ten wiersz napisałem dużo wcześniej, zanim pojechałem do Egiptu, ale pod wrażeniem do tej pory jestem. No, taka wycieczka prywatna na temat Egiptu i moich spostrzeżeń na temat piramid i ich wielkości i ich piękna. Mogę was tylko zapewnić, tych wszystkich, którzy nie byli, nie widzieli piramid, że jest to coś pięknego, naprawdę pięknego, tym bardziej, że jest to wszystko położone na wyżynie pustynnej, która zresztą została sztucznie utworzona rękoma, czy też, nie wiem, specjalnymi koparkami 4 czy 5 tysięcy lat temu, bo też tego dokładnie nie wiadomo, ktoś to zrobił, <laughs> prawda? Tylko kto to zrobił i czyimi rączkami, to też nie wiadomo. No wszystko wiemy, ale tego właśnie nie wiemy. No to dobrze i bardzo dobrze. Po co? Ludzie jakby wszystko wiedzieli, to by już świat był mało ciekawy. Ja uważam, że tajemnice muszą być. Im jest więcej tajemnic, tym jest lepiej. 26 minut Radia Super z JK de Vito, a my zaraz przechodzimy do dalszych spraw, kochani. Puszczę wam następną pioseneczkę pod tytułem, zaraz zobaczymy jaką, bo to już tak włożyłem coś i już nie pamiętam. Aha, tutaj był ten, a tu była prączko, następna miała być opadają mi ręce. O, te opadły mi już, czy ręce, czy nogi mi też opadły. I ręce, i nogi mi opadły. To miało być czwóreczka. Kochani, mówię wam, z tym to jest tak, z tymi, o, jest 3 i 4. No i się zgadza, proszę bardzo. O, proszę bardzo.
Przeźroczyste bez kropli.